A gdzie jedziecie?
No modrzewia jebać.
Tartak jest jeden, kurwa?
Jedna kupa tartaka. Dwunastki wszystko.
Legary jakie podkładać pod to? Tartak? Czy bez?
Nie tam czuba jednego i chuj tam. Patrz kurwa, tu nie możesz na to wjechać. Tu jest studnia.
No widzę.
Byłeś tu już? Tu jest studnia.
No mi się nic nie...
Mygłę, mygłę masz kłody, nie? Czwórki. Tu są...
Jak mygłę? W sensie, że co, ułożone, czy co?
No i na tą mygłę dokładać, kurwa, widzisz, o, masz, tu masz czwórki ucięte, tartaczki i reszta czwórki, nie?
To jest tartak czwórka i dwa pięćdziesiąt.
Dwunastki są. Nie, tu są czuby. Tu nie, nie, nie wycięte tu są.
Czyli?
Gdzie w tartaczki to je musisz te czuby gdzieś na kubki zerwać.
To jest tylko tartak do zrywki i kłoda.
I kłoda w tym miejscu. Tu są gdzieś kłody ucięte, Karolek, dwie sztuki trójki. Chodź. Ty kurwa weź ten telefon, wypierdol, słuchaj mnie, bo później popierdolisz mi tu robotę i będzie chuj.
Jurek, ty, ty myślisz, że przez dwa lata jak się nie widzieliśmy, kurwa, to sta, stałem w miejscu, kurwa?
Tu są ucięte dwie kłody trójki.
No a czemu tak odjebałeś?
Kurwa, bo będziemy robić trójkę, a tak krzywa była sztuka, że czwórki nie mogłem zrobić z tego. Zobacz, o, to jest dwa pięćdziesiąt wałek, to jest trzy dziesięć. Jak ci się trafią, bo to jest trzy dziesięć, reszta jest czub krzywy.
trzydzieści też ci cienki układać.
Ale nie układaj ich, tylko je wypierdol gdzieś na pobocze, kurwa, z lasu, żeby leżały na kupce. Opony twoje widzę.
No to ty, kurwa, to co ukradłeś. Kobiecie, co na grzyby przyjechała, kurwa, zajebał i tu schował. Dobry Jurek jesteś, kurwa.
Do palenia. Jak ja tu mam